Cześć, mam na imię Brygida.
Ja Justyna
Jesteśmy The Odder Side
i jesteśmy w naszym flagowym sklepie w Warszawie. Nasze ubrania dostaniecie oczywiście w internecie na theodderside.pl, w naszym sklepie warszawskim, w którym właśnie się znajdujemy, ale mamy też sklep w Poznaniu
we Wrocławiu.
i w Paryżu. I szukamy dalej. <laughs>
To był pomysł, który wpadł do nas tak z dnia na dzień, nie wiadomo skąd. I tego samego dnia spisałyśmy się na Messengerze, że hej, Justyna, może zrobimy naszą markę. Justyna w ogóle bez chwili zawahania pisze: okej, Brydzia, wpadaj dzisiaj do mnie, wszystko obgadamy. I tak naprawdę tydzień później miałyśmy już własną firmę, miałyśmy już pomysł, jechałyśmy już do Łodzi po materiały, już cała machina ruszyła.
Jesteśmy w gorącej wodzie kąpane, więc żaden pomysł nie mógł czekać. A tak naprawdę to, na czym nam chyba najbardziej zależało, to żebyśmy stworzyły ubrania, których szukamy, żeby były proste, żeby dały się ze sobą łączyć, żeby były wygodne, przy tym z pazurem. I po prostu chciałyśmy stworzyć ubrania dla siebie.
A Justynie nasza nazwa się przyśniła w nocy. <laughs> Wstała rano i pisze do mnie: Bryga, wiem, wymyśliłam.
Już zarezerwowałam konto na Instagramie od razu.
Tak.
Zanim jeszcze powiedziałam Brygidzie, jak nazywa się nasza firma, to już miałyśmy konto.
A pomysł był tak naprawdę The Odder Side, ponieważ chciałyśmy na początku szyć ubrania na lewą stronę. Stąd było.
I dopiero teraz w tej kolekcji, po 4 latach, pierwszy tego typu sweter się wydarzył.
Tak.
Rzeczywiście odeszłyśmy od tej idei, ale wszystko się zgadza, bo postanowiłyśmy postawić wszystko na jedną kartę, a mianowicie na odkryte plecy i tutaj ta nazwa również bardzo dobrze się sprawdza. Myślę, że nie mogłybyśmy sobie lepiej zaprojektować naszego życia zawodowego, bo prowadzenie tej firmy jest skrojone na naszą miarę, w sensie takim, że rzeczywiście nie rezygnujemy z podróży, nie rezygnujemy z rzeczy, które są dla nas tak naprawdę najważniejsze, czyli życie rodzinne. Ale oczywiście, co jest chyba szokujące dla nas, że tej pracy jest coraz więcej, pomimo tego, że mamy coraz więcej pomocy, mamy wspaniały team, otaczają nas bardzo zaangażowani ludzie, którym bardzo dziękujemy, to tak naprawdę, tak jak jeszcze 3 lata temu nie byłyśmy w biurze codziennie, tak teraz jesteśmy zawsze w określonych godzinach, czego byśmy się nigdy nie spodziewały.
Non stop. Ja myślę, że też Super jest taka wolność, która jakby towarzyszy nam cały czas. Jest to oczywiście, wiąże się z wolnością, wiąże się też odpowiedzialność, bo jak masz wolność decyzji, też za nie odpowiadasz, ale myślę, że ta wolność jest tutaj dla nas naprawdę, akurat z naszymi osobowościami, gdzie my naprawdę lubimy decydować o tym, jak coś ma wyglądać, bardzo, bardzo na plus.
Tak. Myślę, że na pewno chcemy rozwijać się na różnych polach, jeśli chodzi o naszą garderobę. Chcemy drążyć nowe tematy. Chcemy po prostu wchodzić w brandy, w nasze projekty od stóp do głów. A jeśli chodzi o rozwój firmy, no to po prostu nie zatrzymujemy się.
Myślę, że nowe lokalizacje sklepów to jest nasz plan rozwojowy, myślę, dosyć poważny i konkretny i tutaj chyba też mogę zdradzić, że nie tylko w Polsce. Że Paryż dał nam taki przedsmak tego, że można i że to się udaje i że jest fajnie, więc chyba się nie zatrzymamy.